Proszę Państwa, my czekamy na jedzenie, a w międzyczasie nowy zakup. Już niedługo będziecie mnie mogli oglądać w jakości 4K i także moje wszystkie przygody, które będę robić także pod wodą. Kupiliśmy zatem dzisiaj kamerkę po długim researchu. Tutaj widzicie, jak będę nawet jeździć na surfingu, będziecie mogli na mnie patrzeć, jak będę nurkować. No i przede wszystkim, jak kolejny raz pojadę do Szwajcarii, to będę mogła wreszcie dla Was zrobić tą fregatę. Bardzo wysoką trasę z dużymi przewyższeniami i z fajnymi widokami, więc no tak naprawdę kupiłam ją z myślą o Państwu, ponieważ widziałam, że cierpieliście na Krecie, kiedy nie mogliście mnie oglądać, jak wchodzę pod wodospad, ani jak nie mogliście patrzeć tak ze mną, dosłownie moimi oczami w Szwajcarii. Więc mogę Was zapewnić, że to się już nie powtórzy. Od tej pory będziecie mogli na mnie patrzeć w jakości 4K, jeżeli uda mi się ją otworzyć. Też do Siemianic już jadą takie trzymaczki do tego. Juri, zapauzuj.
Może paznokciami?
Trzymaczki jadą do tego. O tak, paznokciami idzie. O, idzie. Już możesz z powrotem nagrywać.
Mhm.
<laughs> Idą trzymaczki do Siemianic i tam będę, żebyście mogli mnie patrzeć z wszystkich perspektyw i na rowerze. A propos, dzisiaj zdobyłam trzeci level na Garminie sportowości. 100 tysięcy kroków zrobiłam już w sierpniu, czyli w 9 dni. I no, już otworzyłam. Dobra, już zaraz powiem wam resztę. A no więc teraz będę mogła też Was nagrywać na rowerze, w sensie dla Was. <gasps> Proszę Państwa, więc tak się prezentuje. To jest kamera firmy Insta360 Ace Pro. Jest trochę ciężka. I ona jest współpracą z Leica, czyli no tutaj mam taki lekki sentyment, ponieważ mój Huawei także ma współpracę z Leicą, no i ich aparat mnie nigdy jeszcze nie zawiódł. Tutaj jest taka kamerka, jeszcze jej nie włączyłam. Tutaj jest jakieś po chińsku napisane. Dobra, coś tam jest. To ja nie odklejam ekraniku jeszcze, ale to odkleję lekko, żeby pokazać Państwu, co jestem w stanie zrobić. Albo jednak nie. A, bo to chyba jest jakoś... Wiecie co? Ja przeczytam instrukcję obsługi lepiej. Pojechaliśmy na wycieczkę rowerową a propos tego Garmina. Już godzinę przejechaliśmy, 1000 km od naszego akademika. Jesteśmy w Tajlandii. No więc tutaj jest tak specyficznie dosyć. Zamówiliśmy właśnie takie oryginalne jedzenie. Zaraz będziemy jeść, ale chcę jeszcze powiedzieć też a propos tej Tajlandii, że to po prostu trzeba się przyzwyczaić, że na przykład tutaj nie ma umywalki, nie mogę wymyć rąk. No i rzadko kiedy jem brudnymi rękami, ale po prostu nie jestem w stanie. No w Tajlandii tak ludzie jedzą, więc ja też tak muszę. I tak samo łazienki nie ma, więc tutaj jest tak no bardzo, ja bym powiedziała, po slumskowemu, ale no życie jest po to, żeby odkrywać nowe tradycje i tak dalej, także my w Tajlandii z nową kamerką GoPro będziemy się zabierać za nasze jedzenie.
Proszę Państwa, sushi lepsze niż w Warszawie. Naprawdę. W tej Tajlandii jednak umieją w sushi. Tutaj mamy takie duże kawałki, możecie zobaczyć. Tego, że to nie jest, że nam pożałowali cokolwiek. Bo ponieważ ostatnio byliśmy w suszarni i tam były te nigiri, one się nazywają chyba nigiri, o te z tuńczykiem, no i to był jakiś żart, bo ten tuńczyk był taki, że miał takie włókna, że się go nie dało zjeść. No a tutaj naprawdę bardzo dobry. Też nagrywałeś? Myślałam, że już nie będę nagrywać do tego sushi, no bo tylko jem, ale chciałam tylko powiedzieć, że bardzo ta restauracja zyskuje tym, że nie żałuje ryby, ponieważ teraz w obecnych czasach można dać do takiej jednej małej rolki bardzo dużo tych składników i nazwać je grzyby Xinxiang, Xiaomi i inne tam dziwne rzeczy, ale tracą one na mięsie, że dają takie niedobrej jakościowe mięso. A tutaj jest bardzo dużo łososia i wokół mało jakichś tam dodateczków, przez co no, ta rolka się prezentuje w ten sposób i czuć tego łososia. No po prostu wiesz, że jesz sushi, a nie myślisz, że jesz jakąś taką podróbkę. Mamy jeszcze tutaj tego węgorza. Generalnie nie jestem fanką węgorza, ale ten, przez to, że jest taki przypieczony, taki przypalony wręcz, no to jest bardzo ciekawe. No tutaj surówka, no to jestem najmniejszą fanką. Te klasyki, jestem bardzo z nich zadowolona, ponieważ dawno nie jadłam takiego klasyka sushi. Zawsze one są teraz z jakimiś po prostu dodatkami, których niekoniecznie jestem fanką.